Obecność każdego z Państwa czyni tę chwilę pełniejszą i bardziej znaczącą. Serdecznie witam pana burmistrza miasta Mariusza Siewierę, przewodniczącą Rady Miejskiej w Łowiczu panią Zofię Wielęborek, dyrektora Zakładu Ekonomiczno-Administracyjnego panią Małgorzatę Nowak, dyrektora szkoły panią Teresę Sokalską-Lebiodę, nauczycieli i pozostałych pracowników szkoły, brawa, brawa, rodziców oczywiście, nasze drogie media i Was, kochana młodzieży, ponieważ to Wy jesteście bohaterami dzisiejszego spotkania. Korzystając z tej znamienitej okazji, pragniemy w imieniu wszystkich rodziców uczniów klas ósmych złożyć serdecznie podziękowania wspaniałym nauczycielom naszych dzieci za lata pracy, opieki i zaangażowania, jakie poświęciliście naszym pociechom. Bycie nauczycielem to nie tylko przekazywanie wiedzy, to również kształtowanie charakterów, budowanie postaw i wspieranie młodych ludzi w ich rozwoju. Dziękujemy za cierpliwość w trudnych momentach, za umiejętność motywowania i za codzienną obecność, która często wykraczała poza obowiązki zawodowe. Wiemy, że to właśnie dzięki Wam, nauczycielom, nasze dzieci mogły dojrzewać w atmosferze szacunku, zrozumienia i bezpieczeństwa. Dziękujemy za każdą rozmowę, każde poświęcone dziecku słowo i każdą lekcję, która została w pamięci. A wracając do bohaterów dzisiejszego święta, chciałabym prosić nasze kochane dzieci o kilka słów od siebie. Zapraszam.
Dzień dobry. Szanowna Pani Dyrektor, zaproszeni goście, nauczyciele, kochani rodzice, droga społeczności szkolnej. Zaczynamy ten wyjątkowy wieczór. Bal ósmoklasisty, który jest dla nas, uczniów klasy ósmej, nie tylko zabawą, ale też punktem kulminacyjnym. To ostatnia wspólna zabawa w naszej szkole, więc chcemy ten wieczór uczynić naprawdę niezapomnianym.
Zapewne wszyscy z nas tutaj, drodzy koledzy i koleżanki, pamiętamy dokładnie swój pierwszy dzień w murach tej najstarszej w Łowiczu szkoły, pełen obaw, strachu w dziecięcych oczach. Wiele zawdzięczamy tej placówce. Pomogła nam stać się dojrzałymi, empatycznymi, uśmiechniętymi młodymi ludźmi.
Szkoła to nie tylko budynek, w którym trzeba się uczyć, ale także przyjaciele i życzliwa atmosfera.
Na samym początku chcielibyśmy się zwrócić do pani dyrektor Teresy Sokalskiej-Lebiody i pani wicedyrektor Marzeny Pawlak. Dziękujemy paniom, że mimo licznych obowiązków zawsze mogliśmy liczyć na rozmowę i zrozumienie. Albert Einstein powiedział: nauka w szkołach powinna być prowadzona w taki sposób, aby uczniowie uważali ją za cenny dar, a nie za ciężki obowiązek. I w naszej szkole edukacja dokładnie jest tak prowadzona.
Dziękujemy wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji tego balu, zwłaszcza naszym kochanym rodzicom, za ich pomoc, wsparcie i zaangażowanie. To dzięki nim możemy dziś świętować ten wspaniały moment na tak pięknie oscarowo udekorowanej sali. Brawo!
W tym momencie chcemy podziękować naszym nauczycielom za lata nauki i cierpliwość, za to, że byliście dla nas nie tylko nauczycielami, ale też mentorami i przyjaciółmi. Za słowa wyciągamy karteczki, nie schodzimy na dół, ale moi drodzy, dziękuję, zapraszam na przerwę.
Za wszystkie wycieczki, sesje zdjęciowe, dyskoteki, wyjścia do muzeum, kina, na lody, za integrację klas.
Dziękujemy Wam, drodzy nauczyciele, że staraliście się przekazać nam swoją wiedzę i umiejętności, że widzieliście w nas potencjał, który dzięki Waszej pracy i naszym staraniom ma szansę zaowocować w przyszłości.